Witam serdecznie na moim kanale. Nazywam się Arletta. Tarot jest moją pasją od wczesnej młodości. Chciałam podziękować wróżce ezoteruszce, która zmobilizowała mnie do założenia tego kanału. Zapraszam również na czytania prywatne. Dowolna ilość pytań 60 zł, czytanie roczne 100 zł. Oczyszczam również, energetyzuję wahadełkiem z kryształu, pracując ze zdjęciem pacjenta. Sesja wynosi 100 zł. Adres e-mail znajdą Państwo w opisie. Zapraszam do czytania na maj. Wszystkie rybki. Zaczęłam od rybek, ponieważ sama jestem rybą i jestem ciekawa, co mnie czeka. Proszę pamiętać, że to czytanie jest ogólne, nie musi rezonować z każdym z Was. To zależne jest również od układu planet w naszym horoskopie urodzeniowym. Karty już mam przygotowane, oczyszczone. Sprawdźmy zatem energię na maj. Z przełożenia wyszedł Paź Kielichów. Paź Kielichów, inspiracja, intuicja, płodność, praca ze snami, początek czegoś nowego. Myślę, że przy kole fortuny oraz przy karcie sprawiedliwości oraz siódemki kielichów nastąpił czas, aby rybki ruszyły do przodu. Koło fortuny jest to karta karmiczna, jest to karta karmy. Przy sprawiedliwości myślę, że jest to bardzo dobry początek dla rybek. Takie dopełnienie czegoś, tak jakby zadośćuczynienie rybkom, dla rybek, poświęcania się dla innych osób. Przy siódemce kielichów myślę, że rybki mają do wyboru wiele spraw. Być może to tyczy się miłości, być może zmiany pracy, ruszenie w nową drogę. Natomiast koło fortuny mówi, aby nie czekać, aby przyspieszyć sprawy, iść do przodu, nie bać się, ponieważ karta sprawiedliwości, równowagi wewnętrznej będzie rybkom towarzyszyć. Ten rozkład, który zastosowałam, jest rozkładem świadomości oraz podświadomości. Przy piątce denarów rybki podświadomie cierpią brak, bądź mają jakąś ciężką sytuację finansową, bądź stratę energetyczną w uczuciach, czy może to też być również, że rybki znalazły się w miejscu, w którym by po prostu nie chciały.
Myślę, że też za dużo rybki poświęciły energię na innych ludzi i czują po prostu brak energii, ale tutaj znajdują się kwiatuszki, żółte kwiatki od promieni słońca, więc to jest mentalnie rybki prom do nadziei, gdzie nadzieja powoduje spełnienie marzeń, głównie jeśli chodzi o sprawy finansowe, wsparcie finansowe. Gwiazda to spełnienie marzeń, początek czegoś nowego, dobrego etapu w życiu finansowego, tak jak tutaj powiedzieliśmy o paziu kielichów. Tutaj szóstka kielichów pod spodem, paź kielichów, inspiracja do czegoś nowego. Ponadprzeciętna postawa rybki, gdzie rybka będzie zaczynała nowy początek, będzie zaczynać zupełnie nowy etap w życiu, czy to się tyczy uczuć, czy to się tyczy również pracy, bądź jakiegoś innego pomysłu. Więc jest tutaj taka nadzieja, świeża nadzieja, młoda nadzieja, która się w rybkach rodzi. Karta świadomości, tak jak już mówiłam, przy kole fortuny mówi o tym, aby ruszyć do przodu. Nie zastanawiać się, jest to okres na wozie, gdzie rybki mogą śmiało iść po swoje marzenia. Karta koła fortuny mówi o przyspieszeniu spraw, dlatego że wiadomo, koło fortuny jest kartą, jak to się mówi, przewozową, rozpędową, napędową, tak? Raz na wozie, raz pod wozem, ale przy karcie sprawiedliwości i siódemce mieczy, przepraszam, siódemce kielichów, gdzie naprawdę rybki mają bardzo dużo opcji do wyboru bądź wzrostu świadomości, nie czekać, iść po te zmiany. Myślę, że maj jest miesiącem piątym. Piątka jest liczbą zmian, wzrostu świadomości, sięgania po swoje, odrzucenia strachu. Więc karta sprawiedliwości, karta jedenastki. Wiadomo, liczba 11 jest liczbą silnej intuicji, to jest liczba mistrzostwa, proszę zwrócić uwagę. Więc nie bać się sięgać po swoje, dlatego że wybór, który tutaj jest, cokolwiek rybki nie wybiorą, myślę, że będzie dobrze. Rybki wybiorą z tej karty cokolwiek dla siebie, to będzie dla rybek. Mentalnie przy karcie gwiazdy rybki będą odchodzić od strat energetycznych. Rybki będą odchodzić od poczucia biedy. Przy królu denarów, bądź też może stanąć na drodze rybek król denarów. Mężczyzna, szef, bądź dobry przyjaciel. W każdym bądź razie osoba bardzo stabilna, która rybom przy karcie gwiazdy może pomóc. To jest energia pieniądza, więc spełnienie marzeń finansowych. To również może tyczyć się domu. Rybki planują odkładać pieniążki na dom, bądź rybki planują podróżować dookoła świata, bądź rybki zamierzają poznać kogoś, ruszyć na przykład na serwis randkowy, prawda? <laughs> Więc myślę, że warto. Natomiast jeszcze jest tutaj, tak, co się tyczy tych kart, karta gwiazdy, karta sprawiedliwości, tak jak już na początku zaznaczyłam, karta sprawiedliwości, karta gwiazdy, nadszedł czas na spełnianie życzeń. Mamy rok Jowisza, drogie rybki, proszę o tym nie zapomnieć. Karta gwiazdy też sugeruje powietrze, zwracać się do Ojca, do żywiołu powietrza, do Ojca, do żywiołu ziemi, do Ojca, do żywiołu wody, ponieważ woda jest przekazem informacji, silną intuicją. Do żywiołu, ja bym mogła powiedzieć, że koło fortuny jest może neutralne, dlatego że jest karmiczne, ale jest dużo koloru czerwonego, więc żywioł ognia, więc praktycznie wyszły tu wszystkie cztery żywioły. To jest opieka rybek, bardzo silna opieka ojców żywiołów, że tak powiem, rodziców żywiołów nad rybkami, gdzie rybki przy odrobinie wiary w swoje możliwości, ponieważ gwiazda to też są potężne możliwości. Szczęśliwa miłość na przykład z królem denarów, prawda? Taka osoba może stanąć na drodze rybek. To jest koziorożec, byk, żywioł ziemi w każdym bądź razie, bądź panna, tak? Bądź odkładanie pieniążków, tak jak wcześniej mówiłam, już na domek, bądź realizowanie podróży, bądź otwieranie działalności. Jest naprawdę dobry czas dla rybek. Proszę tylko pamiętać, aby nie energetyzować się negatywną energią, dlatego że każdy jest kowalem swojego losu.
I przy afirmacjach, tutaj też mogą być afirmacje siódemka kielichów, afirmować tą swoją przyszłość, wierzyć. Jeżeli nachodzą negatywne myśli, co mogę podpowiedzieć rybkom bądź panom spod znaku ryb, proszę pozwolić tym myślom płynąć swobodnie i z czasem te myśli negatywne znikną. Dlatego, że jaką energią emanujemy na zewnątrz, od wewnątrz, takie sytuacje życiowe przyciągamy na zewnątrz. Bardzo proszę o tym pamiętać. Zwrócę się może do starej naszej Biblii. Jest takie zdanie: wiara czyni cuda lub według wiary Twojej niech się stanie. Jezus, Budda czy inni przewodnicy duchowi posiadali tą wiedzę. Bardzo proszę, nie zapomnijcie o tym. Jesteście wspaniałymi ludźmi. Ryby mają potężną intuicję, mają potężną siłę afirmacji. Proszę o tym nie zapominać, bo naprawdę szczęście jest wokół Was. Proszę tylko, aby rybki wszystkie dostrzegły to szczęście najpierw w sobie i wtedy na zewnątrz ono bardzo łatwo przyjmie. Więc ja życzę wszystkiego dobrego, spełnienia oczywiście tych marzeń i do zobaczenia wkrótce. Dziękuję.